No i jak, Alusiu? Zjazdy, fajnie?
Aha.
Idziemy? Aha, jeszcze nie ma kółeczka, dobra. O, jest kółeczko, dobra. Idziemy. Aha, dobra. Proszę bardzo. A nie, ktoś zabrał, dobra. No jest. Proszę, weź sobie.
Te duże.
Ale duże jest szybsze, wiesz? No to dobra. No to małe, okej.
Nie, po prostu wiesz.
No. Dobra. Dobra. A tym białym się boisz, bo to za szybkie?
Tak.
Wow.
A patrz, jaki to jest.
Dobrze. Dobra.
Bardziej.
Aha.
Przepraszam. Już idę.
No. Złap się rączkami. No i pchamy. Jedziemy!
Dobrze, no siadaj.